Jerzy Janoszka, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Radości i Smutki. Dziś wydanie szczególne, specjalne. Witamy w studio Darka Dobrowolskiego, człowieka wyjątkowego, śmiem powiedzieć wielką wrocławską, dolnośląską osobowość, bo z jednej strony opiekun ludzi bezdomnych, poeta, redaktor, reżyser, twórca Cinema Albert Production. Filmy Cinema Albert zdobywały nagrody na największych festiwalach, najważniejszych festiwalach filmowych, chociażby na festiwalu w Gdyni. Darku, wróćmy do historii. Kiedy powstało Cinema Albert i który film był pierwszy?
No przede wszystkim dzień dobry, dobry wieczór. Cinema Albert Production powstało w grudniu, 21 grudnia 2005 roku. I pierwsze dwa filmy, które powstały już później w następnym roku, czyli w 2006, to było film Siemasz Wiktor oraz film Pielgrzym o człowieku, który szedł w pierwszą rocznicę śmierci Jana Pawła II z Wadowic do Rzymu. I to zajęło mu 2 miesiące. Ta osoba, to Czesław, był naszym mieszkańcem naszego schroniska. No i ten czas, ten dwumiesięczny czas, myśmy oczywiście dojeżdżali do niego na plany filmowe, no wiadomo, za każdym razem coraz dalej musieliśmy jechać. No i też oczywiście byliśmy z Czesławem w Rzymie i byliśmy przed grobem Jana Pawła II. Drugi film, Siemasz Wiktor, który miał też premierę w 2006 roku w Starym Browarze Mieszczańskim, gdzie nie tylko były mieszkańcy czy pracownicy, ale też były Były rodziny naszych właśnie bohaterów. Także to było no coś pięknego. Tam też no, dokonał się taki akt jakby przebaczenia, czyli tych głównych bohaterów, gdzie żona przebaczyła swojemu mężowi.
Darku, w filmach przewijają się bardzo znane nazwiska. Od chociażby muzykę do twoich filmów komponował Zbigniew Górny, Leszek Możdżer także. Realizatorem była Agnieszka Zwiefka. To są nazwiska bardzo znane.
Tak, Leszek Możdżer napisał muzykę do filmu O nas, czyli Albert Cinema. Agnieszka Zwiefka popełniła taki film, który opowiadał właśnie historię Cinema Albert Production i jego tam między innymi głównego bohatera Leszka. Dodam też, że muzykę do filmu Skopani napisał Piotr Rubik. Do Siemasz Wiktor pisał właśnie tak, mówiłeś, Zbigniew Górny.
Proszę Państwa, Darek wzbraniał się, żebym o tym powiedział, zaapelował. Cinema Albert może nadal produkować filmy, które zdobywają nagrody na festiwalach filmowych, ale Cinema Albert potrzebuje wsparcia. Jak każda wytwórnia filmowa, do tego są potrzebne finanse. Apelujemy do wszystkich Państwa w kraju i za granicą o to wsparcie. Jak potencjalni darczyńcy mogą tą pomoc właściwie finansową przekazać?
Przy naszych wszystkich filmach właściwie wszystkie nasze produkcje były jakby bezfinansowe, czyli no, nie mieliśmy żadnych pieniędzy. Może, ale to nawet nie można nazwać tego, że niski budżet czy ten, no bo właściwie nasze filmy były bezbudżetowe.
To ewenement.
Ale tak, ale duże wsparcie było naprawdę
Filmy, które zdobywają nagrody bezbudżetowe.
Bardzo wielu osób, które poświęcały swój czas nieodpłatnie i też no mogliśmy zrealizować te wszystkie nasze filmy.
Dlaczego ja o tym mówię? Bo mam powód. Wrócę teraz do filmu, proszę Państwa, na który wszyscy czekamy. Jest to historia człowieka bezdomnego, zamurowanego żywcem. Ta sytuacja zdarzyła się chyba we Wrocławiu. Kiedy ten film wejdzie na ekrany, ten człowiek nie przeżył.
No nie chyba, tylko tak. No.
Został zamurowany żywcem, nie przeżył.
Tak, no to zdarzyło się we Wrocławiu, można powiedzieć w samym centrum Wrocławia. Krzysztof, który no wszedł do pustostanu, żeby szukać no jakiegoś miejsca na noc. No i niestety już tam został, bo firma, która zabezpieczała ten pustostan, nie sprawdziła, że ktoś tam jest i po prostu zamurowała tam wszystkie okna, drzwi, no i człowieka, tak.
I człowieka.
On nie mógł się wydostać. My zdjęcia do tego filmu rozpoczęliśmy dosyć dawno, bo w 2014 roku. Do tej pory film jest no prawie w 100% zdjęciowo zrobiony. No zostaje w tej chwili montaż wcześniej, no i montaż, muzyka. W tej chwili z ekipą też mamy wyjazd do Sopotu na kilka dni. No ale to już są takie sprawy kosmetyczne, szukanie obrazu, może szukanie jeszcze czegoś. No Waldek, jeden z bohaterów, znaczy no, główny bohater, który odtwarza rolę Krzysztofa, miał podobną przygodę, no ale która skończyła się szczęśliwie, że on się po prostu wydostał, że ktoś usłyszał i on po prostu się wydostał z tego pustostanu.
Waldemar. Tak.
No tu niestety Krzysztof nie miał tyle szczęścia i te ostatnie swoje dni właśnie spędził w tym miejscu.
Darku, rozmawiać z tobą można by godzinami.
Chylę przed tobą czoła. Jesteś wielki.
Nie no to... <laughs> Ale dziękuję za takie słowa miłe.
Drodzy Państwo, na adres programu Radości i Smutki, adres będzie podany pod koniec programu, nadchodzi już wiele listów od Państwa. Przypomnę ten adres: Radości i Smutki, sektor 24, Centrum Handlowe Arena Wrocław, ulica Komandorska 66. A dzisiaj, jeżeli Darku pozwolisz, chciałem zacytować piękne słowa, które nadeszły z Niepołomic. Pocztówkę z widokami Krakowa przysłała pani Irena. Szanowny panie Jurku, od dawna oglądałam pana programy. Cieszę się, że wrócił pan do VTV. Poruszacie państwo ciekawe tematy, takie jak złamane serca, smutki i radości. Sama doświadczyłam niezwykłej historii, ale nie jestem jeszcze gotowa, żeby się nią podzielić. Wierzę, że programy Radości i Smutki trafią do wielu serc. Z poważaniem Irena. Niepołomice. I jeszcze tutaj muszę wspomnieć o wielkich wydarzeniach. W środę 8, właśnie w tej naszym kochanym Centrum Handlowym Arena, gdzie mieści się, ja to nazywam Albertówka, sektor humanitarny Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta. Jest tam też redakcja programu Radości i Smutki. Właśnie w środę odbyła się przepiękna impreza. Ponad 500 kobiet z życzeniami otrzymało od nas tulipany, przepiękne tulipany. Wzruszenie tych kobiet, zwłaszcza starszych, no nie da się opisać, to było piękne. I też tego 8 odbyło się wydarzenie, na które, myślę, <clears throat> czekało wiele kobiet bezdomnych. Zostało otwarte schronisko dla kobiet bezdomnych na ulicy Sołtysowickiej, tak, we Wrocławiu.
Tak, przy ulicy Sołtysowickiej.
Powiedz coś o tym, bo to jest piękna inicjatywa, to schronisko.
No panie w końcu przeniosły się ze schroniska przy ulicy Strzegomskiej 9 do Schroniska przy ulicy Sołtysowickiej. No tam już naprawdę mają bardzo godne warunki. W Dniu Kobiet było uroczyste otwarcie tego domu.
Piękne.
No przepięknie, przepięknie tam mają panie. Cały dom w kwiatach. No.
Myślę, że to też kolejna twoja zasługa, to otwarcie tego schroniska.
Kogo?
Jesteś tak skromnym człowiekiem, że
Nie, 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 nie. To tutaj jest ten, to żadna moja zasługa. Tutaj są pracownicy, którzy pracują przy ulicy Strzegomskiej, prawda, opiekunki, kierowniczka. Także to ja tutaj nie miałem żadnych zasług. Tu zasługą naszą, powiedzmy, tu schroniska to jest Tadeusz upiekł na ten piękny dzień wspaniały sernik z morelami.
nadworny kucharz bezdomny.
No niesamowity, no jadłem go dzisiaj. Tak mi było tam, no bo nie wiedziałem, czy aż taki dobry wyszedł, a no nie mogłem go próbować, żeby go nie... On musiał jechać w całości, prawda? Także dopiero próbowałem go.
Taciu, jak będziesz oglądał nasz program, to chwalimy ten twój sernik już w wielu programach żeśmy chwalili.
Ale nie, nie, to nie mój, no to Tadeusz tutaj.
Tak.
Ja tam czasami coś tam wniosę do tego, ale niewiele. Tadeusz realizuje te serniki, upiekł już w naszym schronisku już około kilku ton, 4 czy 5 tony sernika już były upieczone. Także no, nasi mieszkańcy też bardzo lubią te wypieki Tadeusza, także
Tak. Proszę Państwa, Pani Ireno z Niepołomic, dla Pani wszystkich naszych telewidzów kolejny piękny wiersz z tomu poezji niechcianej recytuje autor.
zabierz mnie tam, gdzie nie marznie słońce, gdzie niebo nie zamyka się w sobie, gdzie człowiek jest po prostu człowiekiem. Wtedy zostanę przy sobie i uniosę się wysoko, bardzo wysoko. Zabierz mnie w pył na niebie.
Proszę Państwa, piękna ta poezja. Tak jak czekamy na Twój film
Zamknięty. Tytuł jest zamknięty, tak, tak, no.
Tak czekamy na Twój duży tom poezji niechcianej.
No to już
Proszę Państwa, takiej poezji niechcianej już nikt nie pisze, tylko nasz poeta, który recytował dla Państwa ten wiersz.
tekściarz może bardziej by zabrzmiało, no ale...
Miło nam spotykać się z Państwem w te piątki.
Zaczynacie pisać, piszcie o swoich problemach, radościach i smutkach. Przychodźcie do Centrum Handlowego Arena przy ulicy Komandorskiej 66 we Wrocławiu, do naszej Albertówki, do redakcji programu Radości i Smutki. Mówcie o tych problemach. Będziemy o nich mówić na wizji. Dziękujemy Państwu za dobre serca, za wszelką pomoc. To wszystko. Do zobaczenia w następnym programie.
Do zobaczenia i pozdrawiamy bardzo serdecznie.